Dlaczego ja tu stoję? Wiecie dlaczego? Bo sobie to wymyśliłem? Bo chorąży Wojska Polskiego z prawie 20-letnim stażem sobie wymyślił, że teraz pójdzie pod prąd? Nie, drodzy Państwo, ja tu jestem przez tych tam, przez tych, którzy gnoili mnie, moich żołnierzy, moich podwładnych, to oni sprawili, że mundur żołnierza Wojska Polskiego, ale też tych panów policjantów tutaj, którzy wszyscy są. Super, że tu jesteście. Naprawdę mam wielu kolegów policjantów, prawdziwych policjantów z kręgosłupem moralnym. Również i z wami to zrobiono. Również z wami, o tym mówiliśmy w Stowarzyszeniu Bronimy Munduru dla Przyszłych Pokoleń. Drodzy Państwo, na początku chciałbym podziękować tutaj Darkowi za zaproszenie do wsparcia tej inicjatywy, do wsparcia swojej właśnie tutaj grupy. Cieszę się, że mogę być tego częścią, ponieważ co niektórzy tu z Państwa akurat znają mnie z treści, które ruszam od ponad 3 lat, również na kanale Bronimy Munduru dla Przyszłych Pokoleń, na swoim kanale YouTube, o tych wszystkich problemach. To cały czas było ruszane. Tutaj wiele rzeczy zostało już powiedziane, ale skoro rozmawiamy o bezpieczeństwie, drodzy Państwo, ja chciałem zwrócić uwagę, co ci tam panowie siedzący tam teraz zrobili z służbami mundurowymi, czego między innymi ja i wielu kolegów tutaj znajdujących jest tego doskonałym przykładem. Dlaczego ja tu stoję? Wiecie dlaczego? Bo sobie to wymyśliłem? Bo chorąży Wojska Polskiego z prawie 20-letnim stażem sobie wymyślił, że teraz pójdzie pod prąd? Nie, drodzy Państwo, ja tu jestem przez tych tam, przez tych, którzy gnoili mnie, moich żołnierzy, moich podwładnych, to oni sprawili, że mundur żołnierza Wojska Polskiego, ale też tych panów policjantów tutaj, którzy wszyscy są. Super, że tu jesteście. Naprawdę mam wielu kolegów policjantów, prawdziwych policjantów z kręgosłupem moralnym. Również i z wami to zrobiono. Również z wami, o tym mówiliśmy w Stowarzyszeniu Bronimy Munduru dla Przyszłych Pokoleń. Prawda? O tym mówię od 3 lat, ale o tym nie wolno mówić. Do naszego domu dokładnie 11 września, przepraszam, 11 stycznia 2024 roku 6:03 do pana chorążego wchodzi ABW terrorysta. Jakiś terrorysta. 40 domów w Polsce, zabrane komputery, telefony i inne takie rzeczy. I nie chcą oddać, nie chcą oddać, nie chcą oddać. Drodzy Państwo, co zrobiono z tymi służbami?
Ja się zastanawiam, w którym kierunku my idziemy i co robi dowództwo. Ja się domyślam akurat, dowództwo Wojska Polskiego, może dlatego panowie przyszli, że mówiłem, że powinni nas bronić, że nie Szczypawa jest najważniejsza, prawda? Bo to było teraz najważniejsze. Moi koledzy, którzy jeździli na różnego rodzaju misje wojskowe, medali jak Breżniew, niejednokrotnie swojemu dowódcy, koledze uratowali życie, ale to nie było ważne. Ważne jest, czy palisz się na zielono w naszym systemie, czy przyjąłeś, czy nie przyjąłeś. Prawda? Rozkazy jakieś, polecenia właśnie, żebym ja miał traktować swoich żołnierzy. Pracują dla mnie od lat, ja mam ich traktować z perspektywy tego, nie jakim jest żołnierzem, tylko czy przyjął, czy nie. Mam im obniżać opinię, do tego wszystko było. Ci panowie tutaj policjanci, może nie wszyscy służyli w tamtym okresie, choć widzę tutaj panów ze starszych stopniem. Statystyki, statystyki, statystyki i biegaliście jak galerianki za ludźmi. Podobało wam się to? Żeby nie było, że jadę na policjantów. Absolutnie nie. To są świetni ludzie. Wielu policjantów zaczęło o tym mówić. Wielu policjantów mówiło nie. Ja służę narodowi. To jest nieetyczne. Won! Won jeden z drugim. Znam takich policjantów, na moim kanale można takie wywiady zobaczyć. Drodzy Państwo, to się zrobiło właśnie ze służbami mundurowymi. Niestety. To dlatego wielu z nas właśnie poszło taką drogą. Ja i wielu moich kolegów, koleżanek właśnie noszący różne mundury, czy to jest właśnie policja, czy to jest właśnie Wojsko Polskie, czy to jest Straż Graniczna, czy bywały i przypadki w Straży Pożarnej. My wszyscy powiedzieliśmy nie i ci właśnie, ci z kręgosłupem moralnym są teraz na bruku. Już nas nie ma. Już nas nie ma. A ci, którzy stawiali się okoniem, tak można powiedzieć, to mają nieraz kłopoty, bo te stosunki się właśnie popsuły. Wtedy, jak mówiłem, co będzie się działo ze służbami mundurowymi, mówiłem, co jest w Niemczech, co jest we Francji, że to przyjdzie w Polsce, do Polski, pukali się, pukali, foliarz, jesteś foliarz, co ty gadasz, co ty gadasz. Wszystko się sprawdziło i teraz takie pytania, bo wielu z tych właśnie ludzi odeszło, ale czy wy, drodzy mundurowi, obojętnie jaki rodzaj munduru nosicie, jeżeli to się powtórzy, znowu będziecie wykonali to polecenia? I teraz chciałbym przejść do najważniejszej rzeczy, która mi chodzi po głowie. Pamiętajcie, moi drodzy, żeby było jasne, zanim to powiem, ja nie wzywam do niewykonywania rozkazów. Nie. Rozkazy trzeba wykonywać, ale pamiętajcie na miłość boską mundurowi, bez względu jaki mundur nosicie, rozkazy wykonywać, ale tylko te zgodne z obowiązującym prawem.
I tak na koniec, jako były żołnierz Wojska Polskiego, ale żołnierzem się jest, a nie bywa, powiem jedno. I z całym szacunkiem tutaj do panów posłów stojących tutaj za mną, ale właśnie ci krawaciarze z Warszawy potrzebują nas, mundurowych, do zagonienia społeczeństwa w kozi róg, do gonienia na każdym kroku, do wlepiania mandatów i tak dalej, i tak dalej. Bez nas są nikim, nie istnieją. Dobrze pani powiedziała, nie istnieją. O to się właśnie rozchodzi. Rozkazy trzeba wykonywać, ale przede wszystkim pamiętajmy, to nie oni nam płacą, tylko wasza matka, wasz ojciec, brat, córka, syn, sąsiedzi i ci wszyscy państwo, którzy tutaj są, to oni są naszymi pracodawcami. Pamiętajcie o tym. Dziękuję bardzo. Bóg, honor i ojczyzna.
Bóg, honor i ojczyzna! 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 Bóg, honor i ojczyzna!